Cześć. Skoro to teraz oglądasz, to pewnie widziałeś już sporo odcinków drugiego sezonu. Wydarzyło się wiele trudnych dla mnie szczególnie rzeczy i bardzo możliwe, że mnie oceniasz. Wydaje ci się, że jestem głupi, naiwny, że, że popełniam same błędy. To nieważne. Robię, yy, robiłem, robiłem to dla mojego syna. Gdybym wtedy wiedział to, co wiem teraz, to pewnie sprawy toczyłyby się trochę inaczej. <clears throat> Ale nieważne, nie ma sensu myśleć o tym, co by było. Teraz jest nowy etap i nie zostawię tak tego. Zamierzam poznać prawdę.